Wiecie, ja jest, e, ja się narodził na nowo w dwutysięcznym roku, no to już kupa lat jest. No, byłem w religijnym kościele, ale miałem taki epizod w swoim życiu przez jakiś czas, że regularnie pościłem. E, pościłem e, raz w tygodniu, jedna doba. I wiadomo, te powody to tam, wiesz, ja miałem wtedy tak w bani, że można się jakoś Bogu przypodobać, coś u tego Boga ugrać, e, wyprosić coś u Niego, nie? No, mm, no generalnie nie po to jest post, bo jak mówi Księga Joba, e, złymi czynami nie, moga, nie, nie można Bogu zaszkodzić, a dobrymi na nim żadnego wrażenia zrobić też nie można. To czy ty robisz coś dobrego lub złego, to ty są tutaj na ziemi w swoim życiu odbierzesz po prostu, a Bogu ani nie pomożesz, ani nie zaszkodzisz, na nim wrażenia nie zrobisz, nie? E, więc nie o to chodzi w poście. Post jest przede wszystkim e, dla ludzi. Dla mnie jest post, nie? I ja właśnie znowu wrócił do tematu głodówek, bo ja miałem taki epizod e, właśnie wtedy w tym religijnym kościele, że pościłem regularnie. Po tym jak już się więcej sportem zajmowałem, to właśnie różne diety na sobie testowałem i testowałem ten post przerywany właśnie. To też e, fajnie zdał egzamin u mnie. Ale e, o poście troszkę, o głodówkach chciałem powiedzieć. Może o głodówkach, nie o poście, bo post to jest połączony z modlitwą, wiadomo, trzeba się skierować na Boga. Ale w ogóle temat głodówki mi znowu wrócił, od miesiąca znowu zacząłem praktykować głodówki. I o co chodzi z głodówką? Są różne formy. E, właśnie można robić ten post przerywany, te szesnaście godzin nie jeść i te osiem godzin jeść, albo osiemnaście nie jeść i te sześć godzin jeść na przykład. Albo można zrobić sobie dwa, dwa razy po jednej dobie w tygodniu bez jedzenia. Jedni robią tak, że naprzemiennie, jedna doba jedzą, jedna doba nie jedzą, nie? No różnie są. Są właśnie posty o sokach, posty o wodzie. Generalnie zawsze to się wiąże z jakimś y, y, dużym e, tym, no, niedoborem kalorii, nie? E, w tym, w organizmie, czyli jakieś takie właśnie płyny się przyjmuje. No i post jest o tyle dobry, głodówka, że zapobiega wielu różnym chorobom i zapobiega różnym dysfunkcjom w organizmie. I leczy też dużo chorób i leczy dużo dysfunkcji w organizmie. No, między innymi można jakieś tam miażdżyca, nadciśnienie, cholesterol, e, wrzody żołądka, jelita, różne problemy skórne właśnie też e, przy długotrwałej głodówce można e, wyleczyć, nie? W ogóle ja teraz zrobił cztery dni e, głodówki na sokach, to mi się w ogóle kolor skóry poprawił. Wyglądał jak opalony na słońcu, nie? W ogóle w domu siedział w większości, nie? A Aga coś tak wygląda, że jakby ci słońce opaliło. No to już tylko, tylko przez cztery dni nic nie jadłem, nie? To oczyszcza w ogóle jelita.
E, badania właśnie pokazują, że ludzie, u których zmniejszono, u których wprowadzono deficyt kaloryczny, to najpierw robili, w latach trzydziestych robiono badania na zwierzętach, na szczurach, na myszach, na małpach. Więc szczury, u których na przykład dwa dni szczury jadły, jeden dzień nie jadły, co u ludzi odpowiada sześciu dniom jedzenia jednej doby postu. Mniej więcej te szczury żyły od trzydziestu do siedemdziesięciu procent dłużej, nie?
Mhm.
I nie miały różnych chorób, które e, zwykle miały. Właśnie, między innymi nowotworów niektórych nie miały i, i różnych problemów z jelitami i żołądkiem. Małpy żyły o czterdzieści procent dłużej na przykład, nie? I, i teraz yy, no można powiedzieć, mamy dużo przykładów z Biblii ludzi, którzy, na przykład Mojżesz tam te czterdzieści dni gdzieś tam pościł, nie? E, żył sto dwadzieścia lat. E, e, no, mamy przykłady apostołów. Jezus tam, Jezus akurat wiemy, że na pewno, że pościł roz, nie? Te czterdzieści dni na pustyni. Nie wiadomo, czy później jeszcze, ale on mówi takie przypowieści, że jak jest ten oblubieniec między nimi, to, to nie, nie poszczą, a potem będą pościć, nie? I, i wiemy na przykład, że w, jak był Paweł w kościele w Antiochii, to oni tam trwali w postach i modlitwach, nie? Albo gdzieś tam indziej Paweł mówi, że w postach i modlitwach gdzieś tam o sobie, nie? Że on pości i modli się. Więc generalnie jest to, jest to dobre. Przeciętny Amerykanin zjadł codziennie taką ilość żarcia, która by była w stanie nakarmić dwie osoby, nie? To gdzieś też przeczytałem i to jest bardzo ciekawe. Nie mówię, nie wiem, jak jest w Polsce, pewnie jest nie, niewiele lepiej w, tej, w tym temacie.
I krótko żyją.
No i, i w zasadzie yy, no zachęcam do tego zbadania tematu właśnie głodówek, bo od czasów starożytnych jeszcze właśnie przez średniowiecze i tak dalej były różne szkoły leczenia głodem różnych chorób w życiu i dopiero jak firmy farmaceutyczne się rozwinęły w dwudziestym wieku i farmakoterapia, chemoterapia, to właśnie o, o, odeszło się od tego, bo mieliśmy leki, które no teraz już działały. Oczywiście one też mają w sobie jakieś toksyny, które nam szkodzą. O tym się już nie mówi tak fajnie, zawsze są jakieś niepożądane efekty i wątroba to musi przerabiać, albo się te toksyny gdzieś tam w tłuszczu pod skórą od, <laughs> odkładają. No, e, bo człowiek musi mieć teraz, nie? Już. E, zamiast na przykład trochę pocierpieć i, i, i sobie zrobić trzy, cztery tydzień głodówki na przykład, nie? No. Więc e, cieszę się, że do tego wróciłem, mam dużo radości z tego. Jest to jakieś narzędzie dla ludzi, warto się tym tematem zainteresować, e, bo to i, i powoduje, że człowiek jest, się lepiej czuje, że jest zdrowszy, a też zwiększa, mm, zwiększa to e, przewidywaną długość życia na przykład, nie?
Jak to właściwie robisz?
Na przykład z, z ludzi obecnych w naszych czasach e, takie rzeczy robi na przykład regularnie pości David Hogan, nie?
No to, to też zapamiętałem właśnie, jak on o tym opowiadał, bo byłem kiedyś na konferencji z nim. To jest właśnie człowiek modlitwy i postu, on jest trzy godziny dziennie się modli na językach, regularnie pości właśnie. I potem ma te trzydzieści parę wskrzeszeń, nie, na przykład. Nie mówię, że to... Znaczy, nie trzeba, to nie jest jakaś forma zapłaty, że on płaci Bogu tym, żeby coś tam, nie? Ale jest to jakiś efekt też, rezultat tego wszystkiego, że, że on właśnie tak żyje, nie? Trzeba troszkę też cena zapłacić i, i, i właśnie tak widzę, że Eliasz na przykład, wiemy, że, że tam jest o tym, że on pościł. Więc warto się zainteresować tym tematem właśnie głodówek, postów, dla, dlatego, żeby się lepiej czuć, żeby lepiej wyglądać w ogóle. Głodówki odmładzają skóra. Człowiek wygląda fizycznie lepiej też, nie? Różne toksyny, które są podkładane w ciele, się usuwają w, te, w tym czasie, nie? No. Tylko właśnie nie, nie na dziko. Najpierw sobie trzeba wypróbować raz jeden dzień, potem po kilku takich jednodniowych przejść do dwóch, trzech, potem kiedyś spróbować tydzień za parę miesięcy, nie? Po kilku latach można zrobić więcej, na przykład, nie? Dwa tygodnie, trzy. Bo to właśnie jest takie niebezpieczeństwo, że ludzie, którzy robią sobie nagle zbyt długo głodówka, to tyle toksyn im się uwalnia z organizmu, że po prostu i, i ciało im odmawia posłuszeństwa, nie? Tracą umiejętność mowy, pisania, niewyraźnie widzą i tak dalej. No. Więc to trzeba sobie po leku organizm do tego przyzwyczajać, nie?
I wyjście tylko z tego.
No. No.
I powiedz, że.
Na początek, jak ktoś tego nigdy nie robił, można sobie zawsze zrobić na soku, nie? Dzień, dwa.